Dzień dobry, Kasperkita, Państwa wita. A dzisiaj mam przyjemność rozmawiać z Baruchem Janowiczem, członkiem zarządu i szefem marketingu w MyPolitics. Witaj dziękuję za twój czas. Witam drogich słuchaczy, witam kacprze. A porozmawiamy sobie dzisiaj o teście preferencji wyborczych, który przygotowaliście jako MyPolitics, co wyróżnia wasz was test od innych? Na czym polega jego? innowacyjność, jakbyś miał przekonać naszych słuchaczy, żeby akurat z tego testu skorzystali. Prezydencki 20, 2025, bo tak się nazywa nasz test, różni się na rynku tym od pozostałych testów. Zresztą teraz chyba nawet widziałem, jest taka strona jak latarnikiwyborcze.pl, że choć nie jesteśmy y, najstarsi na rynku i najbardziej rozpoznawalni, to jednak nasz test zawiera dużo więcej pytań niż inne, bo w innych to jest 20 pytań, 11 pytań, natomiast u nas pytań jest 77. Jesteśmy też podzieleni na Pięć różnych działów, takich jak polityka, zagraniczna, światopogląd. Zresztą wejdźcie Państwo to zobaczycie. To jest mypolitics.pl i od razu wyświetlające się na górze prezydencki 2025. E, więc mamy tych pytań 77. Co prawda, nasz quiz zawiera zrobienie jego e, na to jest potrzebne troszkę więcej czasu niż na wypełnienie innych, ale tutaj dostajemy bardzo, bardzo dopasowaną do nas odpowiedź. Co więcej, w tym momencie możemy porównać swoją odpowiedź, czego nie mają inne testy z. Innymi kandydatami, czy, czyli odpowiedziami zatwierdzone, przy, od, zatwierdzonymi przez kandydatów lub przez ich sztaby, lub też y, w przypadku mniejszości kandydatów, bo trzech przez y, naszych analityków oraz y, Stowarzyszenie Demagog, które robiło fact-checking. Więc po wypełnieniu takiego testu dostajemy swoją tożsamość, znaczy tożsamość wyborczą naszego idealne, idealnego y, kandydata, tak jak sobie żartowaliśmy na majówkę i puszczaliśmy marze e, w w majówkę wszyscy stajemy się narodowymi konserwatystami, więc też tutaj wychodzi nam właśnie jedna z 16 osobowości, kim byłby nasz idealny kandydat z tego, co mówimy. No i też wychodzą procentowo kandydaci, z kim jesteśmy najbliżej. Widziałem nawet, że wczoraj na Twitterze Tobiasz Bochański, czyli były kandydat na prezydenta Warszawy, udostępniał swoje wyniki. Więc test jest bardzo ciekawy, zbudowany właśnie... Pod to, żeby odbiorca wyciągnął jak najwięcej informacji, i ostatnia rzecz, którą jeszcze teraz wprowadziliśmy, to jest też to, że możecie państwo yy, biorąc link swojego znajomego, na razie to jest możliwość tylko porównania się z jednym znajomym, yy, czyli. On daje Państwu swój link, link wyniku, lub Państwo dajecie jemu swój link wyniku, i możecie też porównać się wyborczo, jak wypadacie w stosunku do swojego znajomego czy przyjaciela, co jest w ogóle innowacją na rynku i nie wiemy, czy coś takiego na świecie powstało. A przynajmniej nie znaleźliśmy czegoś takiego jeszcze. No tak, możliwość zestawienia się z drugą osobą rzeczywiście może być wygodna, może także zachęcać innych, innych do udziału. Na początku wspomniania, że wybieramy jakie, jakie obszary są dla nas szczególnie istotne, jest ich pięć, wybieramy trzy. Tam polityka zagraniczna, światopogląd, gospodarka, e, polityka wewnętrzna. Jak duże to ma znaczenie dla testu i ostatecznych wyników? Czy, czy to rozumiem, chodzi o to, żeby w jakiś sposób doważyć to, które tematy są rzeczywiście ważne dla danego człowieka, no bo wiadomo, że dla ludzi różne, różne zagadnienia są szczególnie ważne. Jak duże to ma znaczenie dla naszych ostatecznych preferencji? Skąd takie rozwiązanie? Tak, więc to rozwiązanie jest skonstruowane w taki sposób, że Państwo, jakby wybierając te główne tematy, macie wpływ, jakby to ma wpływ na ostateczny wynik kandydata, czyli jakby dodatkowo są procentowane odpowiedzi, które są z działów dla Państwa najważniejszych, ale żeby móc na to pytanie odpowiedzieć, tak naprawdę w pełni, to ja ci kac przewyślę link, ponieważ white whitepaper stworzyliśmy coś takiego, gdzie można znaleźć informacje, jak my zbudowaliśmy ten system od A do Z i dlaczego to w ten sposób jest stworzone. No bo my, nasz test budujemy zespołem około 60-osobowym i to wszystko są wolontariusze, łącznie z zarządem. My za to też nic nie pobieramy, więc tam jest najwięcej informacji o znaczy no, jakby cały przekrój informacji jak to zostało zrobione i myślę że e, gdybym miał to tłumaczyć od a do z po pierwsze e, jako osoba która e, nie zajmuje się stricte na co dzień analizą danych i budowaniem stron wytłumaczyłbym to gorzej niż państwo możecie zobaczyć pod linkiem który myślę że Kasper będzie mógł tutaj umieścić na nowym ładzie e, właśnie e, do przejrzenia przez państwa którzy są bardziej zainteresowani tym jak to jest zbudowane Jasne, czyli po prostu na takim ogólnym poziomie te rzeczy, które wskazujemy jako ważne, są później bardziej doważone. Jak wyglądał proces zbierania odpowiedzi od samych kandydatów? Czy oni dostali analogiczny quiz i mieli się, mieli się do tego ustosunkować? Także zwróciłem uwagę, że tam, gdzie jest zdecydowanie za lub po prostu za, to także niekiedy kandydaci zaznaczyli i jedno, i drugie. Jak to, jak to wyglądało? Zbieranie odpowiedzi od kandydatów wyglądało w ten sposób, że najpierw tworząc pytania w zespole merytorycznym, do którego do pytań również wgląd miało Stowarzyszenie Demagog, to jest główne stowarzyszenie Fakt czekarskie w Polsce oraz polityka InSight. Tutaj myślę, że osobom polityką zainteresowanym podmiotu nie trzeba przedstawiać. My wszyscy mieliśmy dostępy do tych pytań i staraliśmy się je stworzyć na najwyższym jakby merytorycznym jane. Politycznym poziomie. Później wysłaliśmy te pytania do sztabów wyborczych i też do kandydatów. Część kandydatów. Jak na przykład pan Bartoszewicz, który wypełnił wszystkie odpowiedzi dość, dość szybko. I tutaj nie jest to stawianie na jakiegoś kandydata, tylko po prostu opisanie tego, że ktoś bardzo szybko wypełnił wszystkie informacje. No Niektóre sztaby robiły to wolniej, niektóre sztaby nie wypełniły wszystkich pytań, bo na przykład jak ostatnio rozmawiałem ze szefem sztabu pani Senyszyn, no to powiedzieli, no nam się udało wypełnić 50 pytań, no to z czego też jesteśmy bardzo wdzięczni. Resztę z wypowiedzi. Wypowiedzi i z, y, poprzez inne instrumenty wybrał właśnie nasz zespół analityczny i fact-checking. Więc my po prostu kontaktowaliśmy się mailowo, telefonicznie y, do sztabów, do kandydatów. Y, pozyskaliśmy kontakty tak naprawdę do wszystkich. No i udało nam się y, dotrzeć do wszystkich. Natomiast y, Trzej e, faktycznie główni kandydaci, e, czyli. E, no i tutaj wymienię kolejność sondażowo, żeby nie robić tego w sposób, który mógłby wskazywać na to, że mój czy nasz pogląd jest na kogoś skierowany. Oczywiście nie, ale sondażowo no to jest Trzaskowski, Nawrocki, Męcen. No to ci kandydaci e, faktycznie ich sztaby nie wypełniły. Natomiast mamy tutaj naprawdę bardzo dobrych fakt-checkerów, e, którzy a te osoby najwięcej się wypowiadały w mediach, czy też ich programy są, ich partii są najłatwiej dostępne, więc tutaj też zrobiliśmy bardzo mocny fact-checking. No, i wyglądało to właśnie w ten sposób. No, tak naprawdę do tej pory czekamy. Może ktoś z nich lub ich sztabów jeszcze na ostatnią chwilę wypełni, a na przykład wczoraj 11 tysięcy osób wypełniło nasz test, więc to też trafia do wyborców, to też trafia do osób, które dzielą się swoimi wynikami. No tak, a siłą rzeczy, chyba taki test często mogą robić ludzie, dla których jest mniej oczywiste, na kogo zagłosują, mogą się zastanawiać, na, na kogo z tych licznych bądź to bądź 13 kandydatów będą chcieli zagłosować no właśnie te 300 tysięcy wypełnień którymi się chwalić to jest ogromna baza danych na końcu wypełnia się ja sam ten test sobie zrobiłem i polecam wypełniamy metryczkę z danymi dotyczącymi między innymi wieku miejscowości zamieszkania czemu to służy czy bo wspominać tam o raporcie, który chcecie przygotować wspólnie z polityką Insight. Czy ten test jest przy okazji jakimś takim wielkim sondażem zależności, że powiedzmy ludzie w konkretnym wieku zagłosują prędzej na konkretnego kandydata, a przy okazji także, jakie mają poglądy? Tak, więc tutaj od czego zacznę, no bo tutaj też jest ważne, żebyście Państwo wiedzieli, że nasz 60-osobowy zespół jest zbudowany z ludzi o przeróżnych poglądach od lewej do prawej, więc jest zbudowany w sposób bardzo. No, profrekwencyjny, prodemokratyczny natomiast kompletnie niepropartyjny i skąd te pytania? To kiedyś, kiedyś dość długo rozmawialiśmy, bo przy ostatnich testach, gdzie na przykład mieliśmy ponad 700 tysięcy wyników w parlamentarnym 2023 tej metryczki nie było i faktycznie ogromna wartość prodemokratyczna i profrekwencyjna, którą stworzyliśmy, została dostarczona ludziom, natomiast ogromna wartość badawcza, której prawdopodobnie nie stworzono jeszcze na świecie takiego narzędzia, jak, jak my teraz zrobiliśmy, właśnie poprzez tą metryczkę, nie została wykorzystana. Co my chcemy zrobić? My chcemy zrobić, tutaj jeszcze nie mogę zdradzać wszystkich partnerów, natomiast z Polityką Insight na chcemy zrobić faktycznie badanie związane z sondaż, niejako z tym, jak ludzie do 40 roku życia, bo to jest najwięcej naszych odpowiedzi, i tutaj daliśmy przekazaliśmy próbkę 60 tysięcy odpowiedzi. Jak, jakie oni mają właśnie poglądy sondażowo. Natomiast dodatkowo chcemy przeprowadzić badania ogólne o tym, w jakich kierunkach myślą młodzi Polacy. No i tutaj będzie faktycznie bardzo duża próbka, no bo ogólnie to jest już ponad 300 tysięcy odpowiedzi, bo metryczka jest w pełni oczywiście dowolna, czyli mogą Państwo pominąć i metryczkę, i mogą Państwo pominąć odpowiedź, na którego kandydata chcą Państwo zagłosować. I nie zostawiać nam e, tych danych. Co więcej, jeszcze trochę więcej tu jest szczegółów, ale chcę, żeby każdy czuł się swobodnie wypełniając nasz test. E, tutaj nawet jeżeli Państwo mają konto na naszej stronie, my nie powiązujemy Państwa wyników z Państwa kontem, to znaczy te wyniki po prostu trafiają do Excela, ale są w pełni anonimowe, a my co jedynie mamy z nich wartość badawczą, więc po wypełnieniu takiej tych dwóch metryczek, czyli jeżeli Państwo powiedzą na kogo chcecie Państwo zagłosować, no to my dowiadujemy się i dostajemy z tego wartość sondażową, co też będzie w drugiej turze i tu myślę że będzie to sporo Przynajmniej medialnie ważniejsze, bo tu pojawi się już dwóch kandydatów tylko. Natomiast wartość badawczą dostarczają Państwo właśnie, dostarczając nam swój wiek, wielkość miejscowości, województwo, płeć czy inne informacje, z których my faktycznie badawczo, prędzej, mam nadzieję, niż później, stworzymy badanie i faktycznie opowiemy trochę o poglądach młodych Polaków. Bardzo serdecznie dziękuję za przedstawienie tych podstawowych informacji. No, i zachęcam do wypełnienia tego testu. Rzeczywiście jest to w gruncie rzeczy szybkie, kilkanaście minut, i a, a dość, dość ciekawie i precyzyjnych informacji nam potem dostarczy. Dziękuję serdecznie za Twój czas. Dziękuję, Kacprze, i przypominam Państwu Prezydencki 2025 My Politics. Do usłyszenia, do zobaczenia.